Tutaj młodzi, bardzo młodzi ludzie, ludzie starsi. I zadam wam kilka pytań. Kto z was ma przyjaciela, kogoś z rodziny, kogoś bliskiego, kto w chwili obecnej mieszka, pracuje w innym kraju niż Polska? Proszę o podniesienie ręki. Bardzo wielu nas. Zadam wam drugie pytanie. Kto z was zna kogoś albo sam rozważa wyjazd z Polski, jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli będzie ona krajem nieodpowiedzialnych złodziei i biurokratów? Jesteśmy tutaj razem, spotykamy się w całej Polsce razem, bo wiemy, że nasze pokolenie chce przestać siedzieć na walizkach.
No siema Krzychu, co tam? Ja stoję przed tym autobusem.
Nasi bliscy, nasi przyjaciele chcą wrócić do Polski, chcą mieć po co wrócić do Polski.
Przed autobusem, przed frontem.
Nasi przyjaciele, nasi bliscy, nasze rodziny chcą mieć dzieci, wychowywać te dzieci w Polsce.
Dobra, zaraz mów. No ja stoję gdzieś tak siódmy rząd. Zauważysz mnie, wysoki łeb. Wystaje ponad tłumem, więc.
Chcemy, by Polska się zmieniła i jest człowiek, który jest w stanie zapoczątkować te zmiany. Naszym marzeniem, naszą ambicją jest, by ponad 2 miliony Polaków, którzy wyjechali z Polski, żeby ci ludzie znów byli w kraju, którego stolicą jest Warszawa, nasze miasto.
No, na razie.
Miliony Polaków mieszkają w krajach, których stolice nazywają się Berlin, Londyn, Madryt i tak dalej. Chcemy, by ich stolicą była Warszawa, by mieszkali w kraju, który jest bogaty, jest bogaty pracą swoich obywateli, dlatego, bo owoce tej pracy zostają w naszych, waszych kieszeniach. I dlatego chcemy wesprzeć człowieka, który w jednej sprawie na pewno da sobie radę. Wiecie, co będzie w stanie zrobić? Będzie w stanie zagonić Ewę Kopacz do roboty. Będzie w stanie zagonić do roboty polski Sejm, polski rząd. On sprawi, że oni zaczną dla nas pracować i realizować to, co obiecali. Bo to, czym uwiódł Tusk Polaków w 2007 roku, jest aktualne. Obiecywał drugą Irlandię i chcemy drugiej Irlandii w tym sensie, że chcemy wysokiej kwoty wolnej od podatku, a my chcemy nawet więcej, my chcemy, żeby podatku dochodowego nie było. Nie chcemy, by przez cały tydzień w mediach dyskutowano, kto zostanie prezesem ZUS, bo my nie chcemy marnować co roku miliardów złotych na ZUS. Chcemy żyć w kraju, w którym jak ktoś zarobi 5000 złotych, to mu zostanie na rękę 5000 złotych, a nie zostanie pozbawiony połowy tych pieniędzy w formie podatków dochodowych, składek, VAT-ów i akcyz.
Chcemy skończyć z wariactwem, które się nasila. Chcemy skończyć z rozrostem hydry biurokratycznej, która zjada siły żywotne Polaków. I wiemy, że jest facet, który obetnie tej hydrze nie łeb, nie dwa, ale wszystkie zabije tą hydrę. Ten facet nazywa się Janusz Korwin Mikke i jeżeli będziemy ciężko pracować, przekonamy do tego nasze rodziny, naszych przyjaciół, naszych bliskich, już za 2 tygodnie, a najpóźniej za 4 tygodnie zostanie prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. Panie Januszu, trzymamy za pana kciuki, będziemy o to walczyć i będziemy ciężko pracować w najbliższych tygodniach, żeby pan zwyciężył. Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość!
Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość! Wolność, własność, sprawiedliwość!
Proszę Państwa, przemówi najlepszy kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Janusz Korwin Mikke.